Breaking news from Carl. Today I'm going to drink one more beer. Again. Podróże Kormorana. Inspiracje ze świata. American IPA. Podróże Kormorana, inspiracje ze świata American IPA, czyli Indian Pale Ale. Niepowtarzalna każda warka. Numer warki na kontretykiecie. Piwa warzone z pasją. Szał. O, jest tu cały dziennik podróżnika. Dzień 37, po 8 godzinach lotu byłem na miejscu, bla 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 bla. Tak, więc jest to jakiś cały tam opis podróży, gdyż jest cała seria takich piw z browaru Kormoran. Tutaj mamy American Indian Pale Ale. Piwo górnej fermentacji, niefiltrowane, pasteryzowane. Woda, słody jęczmienne, słód pszeniczny, chmiele Chinook, Cascade, Sentinel, Citra, Mosaic, Amarillo, drożdże, ekstrakt 16% wagi. To jest kolejne piwo, które ja już raz piłem. I w sumie z grubsza wiem, czego mam się po nim spodziewać. A w zasadzie chyba nie wiem. No, te dużo pachnie mocniej cytrynowo niż tamte, które piłem ostatnio. Tamte miało zapach taki ewidentnie ziołowy, tutaj czuć cytrusy. A niby to samo piwo, być może z innej warki, z innej partii, jak kto woli. No. Zapach taki, bym powiedział, cytrusowo, może lekko drożdżowy. No. Jak się naleje z góry, to piana jest. Niby z boku pęcherzyki drobne, z wierzchu takie grubsze. Może ze sposobu lania. No ale bardzo ładny, bardzo ładny cytrynowy zapach, taki cytrynowo-pomarańczowy. Rewelacja. Tak. Tak, ale pamiętam, że ten zapach tak samo mi się podobał bardzo ostatnim razem. Gorzej było troszkę ze smakiem.
No, to nie jest piwo dla początkującego. Tak bym powiedział. Dlatego, że goryczka jest duża, silna, potworna, zostająca w ustach, zostawiająca smak w przełyku. No, powiedziałem już kilka zdań, a dalej czuję jeszcze ten gorzki posmak. Nie wiem. Nie mam porównania, żeby ocenić, czy tak powinno smakować American Indian Pale Ale. Ciekawe, czy na etykiecie niestety nie ma podane, ile IBU ma to piwo. No, trzeba było to sprawdzić potem. Natomiast wierzcie mi na słowo, goryczka jest potworna. Dawałem piwo do spróbowania dla borsuka, nie wypił. Tak samo próbował mój ojciec, powiedział, że takie gorzkie, tak strasznie gorzkie, że nie dało się w ogóle pić. I co ja więcej mogę o tym powiedzieć? Zapach? Można by to piwo wywąchać. Rewelacyjny, taki grapefruit. O, to jest dobre porównanie. No, jeżeli jeszcze smak by szedł gdzieś za tym, byłoby super. Taki lekko grejpfrutowe piwo. Czad. Natomiast goryczka, która osiada, która zostaje, jest potworna. Przynajmniej dla kogoś tak niewyrobionego jak ja. Zresztą, no nie tylko. Tak, a po to jest robione to wideo, żeby zobaczyć, żeby właśnie zobaczyć, tak, jak ktoś, kto nie jest jakimś tam znawcą, koneserem, nie wiadomo kim, czy może sobie znaleźć coś dla siebie wśród tych wielu gatunków piw. Wydaje mi się, że już można powiedzieć, że tak, że oczywiście, że to nie jest żadne snobizm i nie wiadomo co, żeby wypić sobie dobre piwo. Natomiast Mówię, każdy gatunek znajdzie pewnie swoich wielbicieli i przeciwników, tak? Generalnie piwa koncernowe robi się w ten sposób, żeby ta goryczka no, nie była przeszkadzająca w piciu. W ogóle piwa koncernowe są jak najbardziej zbliżone do wody. Dlatego, żeby nikogo nie zniechęcać, tak? Natomiast piwa regionalne czy piwa kraftowe, których tu jeszcze zdaje się nawet nie było, a będą niedługo, nie mają tych ograniczeń. I robione są z myślą, powiedzmy, dany piwowar robi to z myślą o sobie, tak? Żeby smakowało jemu. Tak samo jak z pizzą, tak? Ja na przykład lubię bardzo ostrą pizzę jeść i przyzwyczaiłem się na tyle do tych wszystkich ostrości, że teraz no, mało który rodzaj pizzy robi na mnie wrażenie, tak? Natomiast podejrzewam, że tak samo jest z piwem, z goryczką. Dla mnie na dzień dzisiejszy pije się to ciężko, tak? I mówię o tym szczerze. Generalnie płucząc usta, no, da się tam przez chwilę poczuć coś innego, natomiast wszystko dławi bardzo, bardzo, bardzo silna goryczka. <laughs> I znowu mówię bardzo, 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 jak na to, co do tej pory było. Staram się zobaczyć, czy ten zapach grejpfrutów to tylko unosi się w powietrzu, czy może da się go wyczuć pijąc. Ale no, nie wiem. Piję to piwo drugi raz i no, porównam przy następnym American IPA, tak? Który też niedługo będzie, więc będę mógł powiedzieć więcej. Pianka znika dość szybko, zresztą widać było, że lałem z góry i dopiero wtedy utworzyła się jakakolwiek. Natomiast zostawia wyraźne ślady. Koronka jest całkiem ładna, może nie tak, że każdy łyk zostawia ślad, ale osadza się bardzo ładnie.
No, było wczoraj słodkie. Dzisiaj jest gorzkie dla odmiany. Co mogę powiedzieć? Zachęcam. Jeżeli ktoś chce się przekonać, jak piwo może być rzeczywiście gorzkie. I jedna rzecz, o której chciałbym nadmienić, póki jeszcze pamiętam, to to, że czasami dopija się to piwo i wtedy nabiera się troszeczkę innej opinii, tak? Albo po czasie wraca ochota, tak? Piłem coś i a może wypiłbym drugi raz. Więc dwa piwa, które za mną chodzą po tych testach, to jest oczywiście pszeniczniak, o którym już wspominałem, ale drugą ciekawostką jest to, że chodzi za mną Guinness, którego jakoś tam chyba niespecjalnie chwaliłem, a proszę bardzo, no taki smak chętnie bym przywołał jeszcze raz. I chętnie raz jeszcze wypiłbym prawdopodobnie Witbira z Namysłowa, dlatego że no może bym do końca mnie nie przekonał, natomiast no, dałbym mu jeszcze jedną szansę. Słońce prawdopodobnie już znikło za horyzontem, nie wiem, na ile jestem widoczny, dlatego żegnam się, do zobaczenia, cześć!